piętnastego października w Zespole Szkół numer jeden imienia Legionów Polskich w Kozienicach odbyła się uroczysta akademia z okazji Dnia Edukacji Narodowej, mająca na celu uhonorowanie nauczycieli oraz pracowników oświaty za ich trud oraz zaangażowanie włożone w kształcenie młodego pokolenia. W wydarzeniu oprócz grona pedagogicznego, dyrekcji oraz uczniów placówki wzięli także udział starosta powiatu kozienickiego Krzysztof Wolski oraz przewodniczący Rady Rodziców Krzysztof Rzeszotek. Akademia rozpoczęła się od wprowadzenia sztandaru szkoły i odegrania hymnu państwowego, po czym dyrektor placówki Anna Golasz zwróciła się do nauczycieli i wszystkich osób pracujących w szkole.
Drodzy nauczyciele, to wy codziennie stajecie na pierwszej linii, inspirując, motywując i wspierając naszych uczniów w ich edukacyjnej wędrówce. Chciałabym wyrazić głęboką wdzięczność za to, co robicie. Dziękuję Wam za to, że jesteście dla naszych uczniów przewodnikami, mentorami i wzorem do naśladowania. Chciałabym również zwrócić się do naszych niezastąpionych pracowników administracji i obsługi. To dzięki Wam szkoła funkcjonuje sprawnie i bezpiecznie. Wasza praca, choć często niewidoczna na pierwszy rzut oka, jest nieoceniona. Nie sposób również zapomnieć o wszystkich tych, którzy wspierają naszą szkołę na różnych płaszczyznach, o rodzicach, o przyjaciołach szkoły oraz o organie prowadzącym. Wasza współpraca z nami jest nieoceniona, a wasze zaangażowanie dodaje nam siły do podejmowania coraz to nowych wyzwań.
Dzień ten okazał się szczególny dla Anny Krekory, Małgorzaty Kacprzak, Małgorzaty Miłosz, Anny Adamczyk oraz Michała Wrochny, którym dwudziestego ósmego października podczas uroczystej gali w Zespole Szkół Muzycznych w Radomiu wręczone zostaną medale za długoletnią służbę oraz medale Komisji Edukacji Narodowej. Podczas przemówień padło wiele ciepłych słów dotyczących pracy nauczycieli, ich zaangażowania w nauczanie, a także w rozwój edukacji.
Życzę dużo zdrowia, spokoju, radości, odpowiedzialności, przekonania do tego, że po prostu ta wasza praca jest naprawdę bardzo ważna. Życzę zrozumienia ze strony rodziców, jak również życzę tego, żebyście odnaleźli tą właściwą drogę do młodych ludzi, żebyście umieli ich przekonać, a żeby ten finał, który będzie miał miejsce na, zawsze na maturze, był tym finałem, który będzie zadowalał nie tylko was, ale i uczniów, i ich rodziców.
Z okazji Dnia Edukacji Narodowej składam Wam najlepsze życzenia, doceniając Wasz trud, poświęcenie i zaangażowanie, które towarzyszą nieustannie w pracy na rzecz edukacji i wychowania naszych dzieci.
Po przemówieniach starosta Krzysztof Wolski wręczył nagrody starosty. Otrzymali je Anna Golasz, Dagmara Borek, Andrzej Frączek, Monika Wach i Monika Radzikowska. Podczas Dnia Nauczyciela wręczone zostały także nagrody dyrektora placówki za szczególne osiągnięcia dydaktyczno-wychowawcze.
Dzień Edukacji Narodowej w Zespole Szkół numer jeden imienia Legionów Polskich w Kozienicach zakończył występ artystyczny w formie koncertu życzeń z piosenkami zespołu Budka Suflera, przygotowany przez klasę trzecią B L O pod kierunkiem Ewy Sot, Katarzyny Rybaniec i Marcina Mizaka.
Jesteście przewodnikami w świecie wiedzy, otwieracie przed uczniami drzwi do nowych możliwości. Dziękujemy Wam za cierpliwość, wyrozumiałość i nieustające dążenie do tego, by każda lekcja była inspiracją.
Sam możesz wybierać los szczytu, szczytów świat. Znowu obłok ten różowy, pod nim dom i tamta sień. Wszystko w białej tej dolinie, gdzie sprzed dni doganiam dzień, jeszcze głębiej zapaść w sen. Późno, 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 późno jest. Sam wiem, że zbyt późno jest, by zaczynać wszystko znów. Co za historia, w powietrzu wisi kicz, promień jak słońca, blacha jak złota lśni. Każdy nit w silniku cały drży. Wszyscy pragną szczęśliwego końca. Za horyzontem niepewność czeka nas. Gnamy jak pocisk prosto w objęcia dnia. Odsuwasz dach i w ręce łapiesz wiatr. Powiedz prawdę, ile lat mnie kochasz. Ratujmy, co się da. Za ostatni grosz kupię dziś chociaż cień tamtych dni. Za ostatni grosz wino z zielonych lat chcę znów pić.